Look.
Witajcie w drugim odcinku na kanale Master Kard. Dzisiaj nauczę Was tasować. Wiadomo, że każdy zna podstawowe zasady tasowania, lecz mi nie o takie chodzi. Chcę Was nauczyć, jak tasować, żeby kontrolować karty, żeby wiedzieć, kiedy jest na górze, na dole, czy może w środku. Tak więc zaczynajmy. Zacznijmy od tasowania najprostszego, tak zwanego naprzemiennego. Tasowanie to polega na tym. Nic trudnego, każdy opanował chyba już tą sztukę. Jednak jeżeli chcemy zatrzymać jakieś karty na górze lub na dole, musimy zwyczajnie opuszczać je albo pierwsze. Jeżeli na przykład chcemy, żeby ta czwórka znalazła się na dole, opuszczamy ją pierwszą. Jeżeli chcemy, żeby karta na przykład z lewej znalazła się na górze, lewą ostatnią opuszczamy jako ostatnią, to jest siódemka. Jeżeli zrobimy to wystarczająco szybko, pamiętajmy, mamy tę siódemkę serce. Nasza siódemka, karty będą porządnie przytasowane, ale nasza siódemka zawsze będzie na dole. Możemy tak zrobić z większą ilością kart. Na przykład chcemy 4 zachować. Siódemka, król, dama, siódemka. 4 chcemy zachować karty na górze, więc tasujemy tak. I nasze 4 karty, siódemka, król, dama, siódemka nadal są na górze. Nie można przesadzić z tą ilością kart, którą chcemy zatrzymać na górze, no bo jeżeli będziemy chcieli około 30, nasze tasowanie będzie musiało wyglądać tak. No, nie chcemy tak. Tasując, możemy kontrolować karty na samym dnie, w tym wypadku trójkę trefl. Tasujemy porządnie, ale nasza trójka jest ciągle na samym dole. Jak to zrobiłem? Wystarczy tymi czterema palcami przytrzymać tę trójkę i delikatnie ściągnąć resztę kart. Trójka automatycznie zostanie na samym dnie. Można zrobić do większej ilości kart, przytrzymując tymi palcami po prostu więcej kart i ściągając w ten sam sposób. Możemy jeszcze wciągać trójkę na samą górę. Jeżeli mamy ją na dole, tasujemy normalnie, ale bardzo dokładnie ściągamy karty. I jak już nam zostanie mało tych kart, musimy dokładnie ściągać co do ostatniej, aż ostatnią ściągniemy, to będzie nasza trójka trefl. W bardzo podobny sposób możemy wciągać kartę na dół. Jeżeli na górze mamy trójkę trefl, a chcemy, żeby była na dole, pierwszą ją po prostu skrobujemy, tylko jedną kartę i reszta nam zostaje. Możemy połączyć te wszystkie sztuczki. Ustawiamy naszą trójkę trefl na górze i dokonujemy porządnego przytasowania.
Później ściągamy naszą trójkę na sam dół. Następnie wykonujemy kilka fałszywych tasowań, a następnie przekładamy ją na samą górę. Mimo tak dużego przetasowania wiemy, że nasza trójka jest na samej górze. Jeżeli podobała Ci się sztuczka, daj suba.
Way up I feel blood.